Disclaimer, sorki za niską jakość kamerki. Miałem GoPro po prostu powieszone na szyi i nie zauważyłem, że było pod złym kątem, przez co nie widać całej kierownicy. Mimo to, mam nadzieję, że was to nie zrazi i anyway, enjoy the vid.
Cześć, siemanko, z tej strony Scotty. <laughs> Dzisiaj nietypowo, bo będziemy sobie robić trasę. Gramy w Assetto Corsę. Przejedziemy się Mazdą MX-5. Edycja z Initial D. Customowy mod. I na customowej mapie Sakina Hill. No i ogółem luźna pogadanka. Wybrałem to autko, żeby... Bo je lubię i poza tym posiadam je w prawdziwości, <laughs> więc poćwiczę sobie, że tak powiem. Gram na Logitechu G27. Zestaw kierownicy ze średniej półki, ale bardzo dobry. Jak uda Wam się wyhaczyć, jeśli w ogóle lubicie coś takiego, to używany zestaw tego modelu jest bardzo dobry, jeśli chodzi cena a jakość. Mam ustawiony hamulec ręczny pod prawą manetką, ponieważ nie mam... No musiałbym kupić osobno jeszcze taki hydrauliczny ręczny, a nie posiadam czegoś takiego i dlatego mam tutaj, bo mi tak wygodnie. Możemy sobie tutaj trochę bardziej przycisnąć. Uuu, to było bliskie. O, to już było. A to już była stłuczka. Spoko, na szczęście to tylko gra. <laughs> Okej, to już było trochę lepsze. No, auto łatwo traci kontrolę przy takim po prostu skręceniu nawet kierownicą podczas wchodzenia w zakręt, nie? O, albo nawet jak tak przyhamuję, to to już wystarczy.
Bardzo fajnie tutaj jest stworzona fizyka ogółem w tej grze i naprawdę czuć, jak te auta mają masę lub tej masy <laughs> prawie nie mają, ponieważ są lekkie. I tym autem akurat mimo bardzo małej wagi idzie rzucać i rzeczywiście czuć tą prędkość. Ale ten akurat model w tym modzie nie jest stworzony do driftu. Bardziej do takiego touge. Ale bardzo ładnie świecą te lampki tutaj po boku. Na barierkach. Jakbym ustawił późniejszą godzinę w grze, to jeszcze by to ładniej wyglądało. A teraz mamy godzinę taką ala 6. Zrobiłem sobie w grze poranek wczesny, gdzie tak dopiero wstaje słońce. I też jest to bardzo ładne atmosferycznie, podoba mi się. Uuu. O, <laughs> niebezpiecznie. <laughs> O, to było dobre, to mi się nawet podoba. Uwaga na koparkę od chroboka. Tamten poprzedni zakręt mogłem trochę szybciej zrobić, ale i tak jest ok. Uwaga. O, i rozpierdol! Kurde. <laughs> Okej, trochę nie wyszło. Widzicie, mam tu książkę ostatnio, też zacząłem się angażować w self-improvement i tak jak, powiem wam ciekawostkę, tak jak od zawsze jakoś niespecjalnie wierzyłem lub nie zwracałem na to uwagi, chodzi o energię. Jest tutaj taki rozdział energia pieniędzy, wibracja. I to jedno zdanie potwierdziło po prostu moje przekonania. <laughs> Jest tu napisane tak.
<clears throat> Wtedy po tym szkoleniu pomyślałem o tym, żebym pozwolił sobie na to, aby fizycznie pieniądze się pokazały. Zacząłem więc ćwiczyć to objawianie się pieniędzy na zasadzie myśli, że zasługuję na pieniądze, nie podając powodów. Po prostu zasługuję. Bez dodatkowych myśli, że muszę na nie zapracować, albo nawet ciężko zapracować. Bez ograniczeń, że jak będę bogaty, to nie dostanę zbawienia itd. Efektem tego było najpierw to, i to mam podkreślone, efektem tego było najpierw to, że zaczynałem znajdować pieniądze na ulicy. <laughs> I to właśnie jest to, co dzięki tej książce też mi się potwierdziło, że intensywne myślenie o czymś i wyobrażanie sobie czegoś naprawdę sprawia, że te rzeczy się dzieją, te rzeczy się istoczą i te rzeczy się pojawiają. Ponieważ ostatnio jak byłem u Whitera, z mojej inicjatywy trochę to też wynikło, bo byłem cały czas nastawiony pozytywnie, nie miałem do niego żadnej obrazy ani nic, po prostu nie gadaliśmy przez rok. I stwierdziłem, że no, że się do niego odezwę, że tak powiem, trochę go zaczepię. No i się okazało, że ktoś mu niefajnie... <laughs> Mały tam bump, <laughs> mniejsza to. Że ktoś mu tam o mnie opowiadał jakieś bzdury po prostu, że ja go niby obgadywałem czy coś takiego. Co jest nieprawdą. No i ja postanowiłem, że no wpadnę do niego, po prostu pogadamy sobie, odświeżymy znajomość, nie? Że tak powiem. <laughs> Ten tył Mazdy to po prostu walltapy cały czas zalicza. I idziemy sobie po prostu na rekreacyjny spacer zdrowotny. I co się stało? Znalazłem dwie dychy, znalazłem 20 zł na ulicy po prostu podczas tej przechadzki. <laughs> Więc ja już wtedy w ogóle wiedziałem i zacząłem tak bardziej wierzyć i wyobrażać sobie po prostu rzeczy, które chciałbym, żeby się spełniły w moim życiu. I to nie to, że ja sobie pomyślałem, że znajdę dzisiaj 20 złotych, nie? Na ulicy, czy tam znajdę, nie wiem, 5 złotych na ulicy. <laughs> Ale Ale po prostu takie pozytywne myślenie, nie? No i stało się. A <laughs> więc jestem teraz całkowicie przekonany, że tak jak był quote w Matrixie, to chyba Morfeusz mówił, nie wiem w której części, ale to kojarzę z tego filmu, że twoje myśli tworzą twoją rzeczywistość. Dużo TW tutaj jest, wiem, trzy słowa. <laughs> Ale jest to głębokie, coś w tym jest i naprawdę, naprawdę coś w tym jest. Z innych nowinek to to, co mogę powiedzieć, <laughs> że widzicie, miałem powiedzieć o jednej rzeczy, ale w międzyczasie myślałem o drugiej, czy by ją powiedzieć, ale stwierdziłem, że nie. I teraz zapomniałem, co miałem powiedzieć na pierwsze. <laughs> Bywa. Też na razie nie staram się jeździć jakoś wyczynowo, ponieważ no właśnie człowiekowi jest ciężko skupić się na dwóch lub trzech rzeczach jednocześnie. Tak jak tutaj mam się skupić na jeździe i wyczynowo po prostu szybko pokonać tą trasę, jak potrafię. I w międzyczasie cały czas coś mówić, rozmawiać, entertain you guys, nie? No, blisko. Ale lubię te zakręty, bo są takie z wolną prędkością, a można sobie na nich ćwiczyć skilla. Na tym wypadłem, bo za dużą prędkość miałem. O, teraz prawie też popełniłem ten sam błąd. Ale dobra, jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy. No i jakiś tam rekord sobie ustalimy. Helikopterek też tam był. O, i tam jest drugi po lewej. Na lewo jakiś zakręt, zajazd czy co.
Okej. Nie wiedziałem, gdzie jest meta, nie? I gdzie mi przestanie liczyć czas. Tak perfekcyjnie, perfekcyjne parkowanie. Okej, i teraz mam co? Records <laughs> 0,02 sekundy, tak? <laughs> No to niezły czas. Wink, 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 wonk. <laughs> Nie no, nie mogę się przestać bawić tymi pop-upami. Są po prostu genialne. Ja pierdzielę. Jak ludzie mogli stworzyć po prostu... <laughs> Właśnie dobrze, że tak, <laughs> że stworzyli. Ale jaki cudowny to był okres, kiedy tworzyło się samochody z takimi światłami. Są po prostu ciekawe, są ciekawe w chuj, no. Uwielbiam pop-upy. Kto nie lubi? Nie wiem, widzę czasem <laughs> głupich hejterów na grupach facebookowych, którzy z jakiegoś, no, niewiadomego mi powodu hejtują pop-upy. Ale to wynika z tego, że po prostu są popularne i Miata jest popularna w internecie. I to tak w tamtym roku chyba stała się taka mega popularna. Ja ją kupiłem, zanim jeszcze na nią był hype i <laughs> to się bardzo cieszę, ponieważ to była jedna z najlepszych inwestycji, jeśli mogę to nazwać inwestycją. No jeśli kiedyś bym ją chciał sprzedać, no to na pewno na niej nie stracę. Jedna z najlepszych inwestycji, jaką w życiu popełniłem. <laughs> No ale patrzcie, jak to sunie. Szkoda, że nie mam VR-a, bo na goglach to by po prostu było odczucie jeszcze 100 razy lepsze. A już i tak mam bardzo duży fun. Szkoda, że mi się czas nie liczy, ale mam wywalone. Po prostu sobie jadę uphilla teraz, bo mi się podoba. Wiem, że to tylko gra, ale w prawdziwości też naprawdę. <laughs> Wiem, bekowe słowo, w prawdziwości. Fuck. Kabal nie potrafi jeździć własnym autem. Tak nazwę ten odcinek. Nie no, pewnie nie. To jest gra, okej? <laughs> Tutaj mogę wszystko. Mogę nawet jej zrobić tak. <laughs> Pałowanie golfa na ręcznym to nie drift. Pamiętajcie.
A, za wcześnie weszłem. Wszedłem. Weszłeś do nie swojej celi. Mówi się, wszedłeś. Jeb go pałą. <laughs> To było z jakiejś przeróbki z GTA San Andreas, z jakiegoś parodiowego serialu. Czuję się, jakbym był dosłownie jedyny w Polsce, który to jeszcze pamięta i kojarzy. Znaczy nawet nie tyle kojarzę, ponieważ nie pamiętam, jak się nazywał ten serial. Chyba to było z... Kurde, jak to się nazywało? Chcę powiedzieć Cekiny, ale nie, to się nie nazywało Cekiny chyba. To było jak CJ był niby jakimś tajnym agentem czy coś, <laughs> ale był ubrany zawsze w slipy, białe slipy, chyba z serduszkami, wykoksowany i miał chyba... I miał afro, no i chyba tyle. Miał nawet gościu intro do tego serialu ze starym intrem Agenta 007, z tym kółkiem i co on wchodzi w kadr, potem kuca i strzela w kamerę, nie? <laughs> A co to było za mną? Myślałem, że to jakaś plama oleju już. <laughs> O, fajna pogadanka była mała. Chciałem się tym podzielić z kimś. <laughs> Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie, żebym więcej czegoś takiego nagrał, może jakiś online drifting, to na pewno też mógłbym nagrać. No, dajcie znać, co o tym myślicie. <laughs> Fajnie mi się taka luźna pogadanka przy Assetto Corsie bardzo potrafi tak oczyścić umysł i no, podobało mi się <laughs> tworzenie tego. Dzięki za oglądanie jeszcze raz, trzymajcie się i cześć.